Musi się bronić teraz Patryk Kaczmarczyk. Jeszcze nie ma pleców. Próba kontra, ale poszedł biodrami.
Już ma.
Mocne kopnięcie w stronę Kaczmarczyka i rozpędza.
Ależ podkręcił tempo teraz Daniel Tarchila.
To wszystko Mołdawianie.
Ale jest, jest, zakręcił teraz.
Ale poprawki nie wybroni.
Tak jest. Zameldował się Patryk Kaczmarczyk.
Zameldował się Patryk Kaczmarczyk. Kategoria piórkowa. Starcie numeru siedem z numerem osiem. Młodszy jest Tarchila, tylko dwadzieścia lat. Po stronie Kaczmarczyka nieco lepszy zasięg. On też będzie zmieniał e, swoją pozycję z Mańkuta na tę klasyczną. Zdaniem Fortuny Patryk jest największym e, faworytem na dzisiejszej karcie.
Sędzią pojedynku w klatce, sędzia główny organizacji K S W Tomasz Bronder.
Trzecia najważniejsza walka wieczoru. Zaprasza na nią Kasia Motloch. Możemy ruszać.
Patryk wydaje się zawodnikiem przede wszystkim bardziej uniwersalnym, jeśli chodzi o stójkę, ale właśnie zapasy tutaj powinien mieć zdecydowaną przewagę.
Ale zobaczymy, na ile stać młodego, dwudziestoletniego zawodnika z Mołdawii. Zaskoczył w konfrontacji z Wojtkiem Kazieczko. Zobaczymy, jak będzie wyglądał na tle bardziej doświadczonego Patryka Kaczmarczyka.
Mają być zapasy, mają być niskie kopnięcia oraz ciosy na korpus w wykonaniu Patryka Kaczmarczyka.
Aż teraz zapolował po obniżeniu pozycji na ten obszerny prawy Kaczmarczyk.
Znakomicie również ta akcja była przygotowana.
Niskie kopnięcia miały być w tym pojedynku. Już dwa, trzy wystrzelone naprawdę z dużą mocą.
I należy zwrócić uwagę, gdzie są kopane te kopnięcia, przede wszystkim na łydkę i również Patryk dobrze sobie przygotował ten obóz przygotowany przede wszystkim sparingi z Mateuszem Gamrotem.
Świetnie, teraz poszedł kilkoma ciosami za rywalem. Nieważne, kto dziś wygra, jedno jest pewne, oglądamy na naszych ekranach przyszłość europejskiego M M A. Oni już teraz są naprawdę znakomitymi fighterami, a będą tylko lepsi.
Na razie bardzo spokojnie rozpoczął ten pojedynek Tarchila.
O!
Próba teraz backfista w wykonaniu Kaczmarczyka. Poza dystansem bardzo często pracuje Tarchila, jakby nie wchodząc w wymiany, czekając i otwierając sobie Patryka Kaczmarczyka, szukając swoich momentów.
Zwróćmy uwagę już na lewą łydkę Tarchili.
Tak, dobrze czeka na ten moment, kiedy zostawia ciężar ciała Tar- Tarchila na tej przedniej nodze Patryk Kaczmarczyk, ale też przed chwilą mam wrażenie, że przyjął dość mocny cios od zawodnika z Mołdawii.
Pierwszy raz próba wejścia w klincz, w zapasy w wykonaniu Patryka Kaczmarczyka. Ma pozycję pod siatką, ale czy uda się sprowadzić dwudziestolatka na matę? Na razie Mołdawianin dobrze radzi sobie pod siatką.
Dobrze, na razie też spokój w wykonaniu Tarchili. Stara się szukać balansu, natomiast Kaczmarczyk częstuje jego kolanko.
Teraz świetnie. Świetnie teraz wyszedł z tego uchwytu Patryka Kaczmarczyka i to on w lepszej pozycji pod siatką.
I teraz pytanie, czy on się właśnie będzie też Zaprzęga do roboty zapasy, szukały sprowadzenia, czy jednak to rozerwie i będzie toczył batalię tam, gdzie wydaje się ma największe szanse, czyli w stójce.
Wy, wypełnia też podpowiedzi od narożnika. Trener Gierman Anfinogenow kilka razy wspomniał o tym, że jest miejsce na kolana w klinczu i robi to Patryk.
No zobaczymy, zobaczymy ile sił panowie tracą w tych uchwytach. Kto będzie dysponował tymi siłami lepiej. Łapie swoje momenty, coraz pewniej zaczyna czuć się Tarchila w tym pojedynku.
Dobra, teraz jego akcja za dystansu.
Ale niskie kopnięcie.
Zaatakował prawą, prawym prostym, potem tak jak zatańczył nieco na nogach. Mołdawianin nie jest okej.
Ale musi też uważać Patryk, bo teraz już była próba kontry z prawej ręki na to kopnięcie. Co prawda zebrał to wszystko na gardę Kaczmarczyk.
Chwila, odwrotna pozycja Mołdawianina.
Agresywniej teraz Patryk Kaczmarczyk, szukając mocnych uderzeń. Dobra próba lewym frontalnym łokciem w wykonaniu Tarchili. Jest niewątpliwie zawodnikiem ciekawym Danu Tarchila. No dobra defensywa.
Wykorzystał teraz siatkę, żeby się odbić, żeby nie dać się stłamsić, ale ma chwycone, ma chwycony uchwyt.
Jest. Jest sprowadzenie skuteczne po stronie Patryka Kaczmarczyka.
Klasyka zapaśnicza, zejście do jednej nogi, przepięcie na dwie i witamy w parterze Danu Tarchilę.
Kontrola z góry, próba pracy także głową. Na razie jeszcze trzeba to wszystko ustabilizować, szukać miejsca. Teraz już pierwszy łokieć, który skleja się z głową Danu Tarchili. Wciśnięty Mołdawianin w siatkę przez Kaczmarczyk.
Dobra pozycja głowy, wysoko, biodra ciasno i to umożliwia mu przede wszystkim kontrolę i szukania ciosu.
Odrzucaj nogi, zbij ten zeta, tego zeta. Czujniej. Tak jest. Biodra, biodra ciasno. Przerwij, dobrze, półgarda. Minutę pojedynczo, Patryk, odrabiaj spokojnie. Pojedynczy cios. Pojedynczo, tylko w cel. Tak jest. Kontrola oddycha.
Podpowiedzi trenera głównego R K T Radom dla Patryka Kaczmarczyka.
Już tylko pół minuty do zakończenia tej pierwszej rundy. Szuka powrotu na nogi jeszcze w tej odsłonie Danu Tarchila.
Ale jeszcze wykluczył teraz lewą nogę Tarchili Kaczmarczyk, co na pewno utrudni mu powrót do pozycji stojącej i już wpina prawy hak Kaczmarczyk. Prawa noga wpięta, dziesięć sekund do końca, wychwycony nadgarstek Tarchili.
Jeszcze, jeszcze próba zaciągnięcia rywala, ale nie będzie chyba tracił zbyt wielu sił Patryk w tym pojedynku.
O!
Próba wejścia za plecy, zapięcia dwóch haków.
Na sekundkę to się udało.
W, za moment rozpoczynamy drugie starcie konfrontacji w kategorii piórkowej.
Numer siedem, Patryk Kaczmarczyk. Numer osiem, Daniel Tarchila. Zielone spodenki, niebieskie rękawice to zawodnik z Mołdawii, niebieskie, czarne spodenki, czerwone rękawice. To Patryk Kaczmarczyk.
Dobrze teraz zareagował Tarchila, od razu rozciągnął to mocne kopnięcie w stronę Kaczmarczyka i rozpędza.
O! Ależ podkręcił tempo teraz Daniel Tarchila. Seria uderzeń. Musi się obudzić Patryk Kaczmarczyk.
Ale też y, musi być ostrożny, aby nie dać się podpalić i nie wchodzić w taką grę Danu Tarchili, bo, bo to są też akcje, które są prowokujące. Widzimy, trafia celnie i błyskawicznie wydłuża dystans Danu Tarchila.
I też bije z luzu, ręce nisko, cały czas porusza się, nie, star- nie, nie jest statycznym celem Danu Tarchila, od razu szuka skrótu dystansu. Kaczmarczyk próba haczenia, ale wybrania wszystko Mołdawianie.
Ale jest, jest, zakręcił teraz, y, tak jest, haczeniem, przejście ekspresowo do półgardy, spina nogi Patryk Kaczmarczyk, ma pozycję z góry.
Ale poprawki nie wybroni.
Rozsądne zachowanie Kaczmarczyka. W stójce zaczął się rozkręcać rywal, więc poszukał sprowadzenia. Od razu półgarda.
Wiele przed tym pojedynkiem również pracy z Kamilem Wilkiem i to widać, że ta kontrola w wykonaniu Patryka Kaczmarczyka wygląda naprawdę bardzo dobrze.
A próba szukania miejsca lewą ręką, aby bić tymi łokciami. Szuka tego Patryk Kaczmarczyk w tej półgardzie, skręca natomiast biodra Danu Tarchila, ależ kapitalna akcja Mołdawianina.
Pięknie robi.
Piękna kontra w wykonaniu Danu Tarchili. Już teraz on przechwytuje nadgarstki, czyżby na chwilę poszukał głowy Patryka Kaczmarczyka.
No musi się bronić teraz Patryk Kaczmarczyk, jeszcze nie ma pleców, próba kontra, ale poszedł biodrami za rywalem Danu Tarchila.
Już ma. Teraz nie ma duszenia, bo skupia się na Sulojew stretch. Czyżby coś takiego chciał zrobić Tarchila?
Wychodzi.
Nie.
Wychodzi z opresji. Pierwszy w tym pojedynku tak poważnych Patryk Kaczmarczyk. Bardzo dobrze kombinował w to wszystko. Starał się wytworzyć Danu Tarchila.
Ale bardzo szybki jest w parterze Tarchila, tak samo jak i w stójce.
Olsz.
Naprawdę świetna runda w jego wykonaniu.
Wyszedł do tej drugiej odsłony tak jak właśnie wyglądał w tym pierwszym starciu z, z Wojtkiem Kazieczką.
Teraz z dużą łatwością przenosi tę walkę do parteru Patryk Kaczmarczyk, ale tak, to cechuje Danu Tarchilę w tym pojedynku. On jest zawodnikiem bardzo luźnym, nie bije wszystkiego na siłę, tylko dużo ciosów z luzu, nie nastawia się na cios nokautujący. To daje mu duży komfort w tych wymianach stójkowych.
Ale też bije przede wszystkim z luzu i właśnie z ruchu. Ten w tym parterze też potrafi odpoczywać i takie te właśnie zrywy. Naprawdę tutaj mnie zaskoczył pod względem jego gry parterowej.
Jest z góry Patryk Kaczmarczyk, praca w półgardzie. Ten fragment pojedynku należy do niego. Będzie szukał miejsca, aby wyprowadzać kolejne łokcie. A i przez moment wydawało się, że może zapolować na rękę i tutaj postraszyć techniką kończącą Kaczmarczyk. Dwie minuty z drobnym haczykiem do zakończenia tej drugiej odsłony pojedynku.
Stara zmienić pozycję głowy Kaczmarczyk. Czyżby chciał zaatakować trójkę, trójkąt rękoma? Szuka Tej głowy pod pachą, ale jednak odpuścił. Płasko, ciasna kontrola, natomiast cały czas ruchliwy Danu Tarchila i teraz to on jest z góry.
A ja zaspał na moment Patryk Kaczmarczyk. Dwudziestolatek z Mołdawii ma swój moment w tej odsłonie. Ekspresowo próbuje odzyskać pozycję Kaczmarczyk, ale nie oddaje miejsca Tarchila. No i teraz co tutaj wyczaruje Mołdawianin w tym parterze? Czy jednak przytoczy ten pojedynek za moment? Patryk Kaczmarczyk pracuje przy wykorzystaniu siatki.
Atakuje nogę, czyżby próba game overa, jednak połapał się tym wszystkim Tarchila i cały czas on zajmuje pozycję z góry. Staje na nogi Patryk Kaczmarczyk, od razu dokleja się do niego Danu Tarchila.
Nie widać, nie widać wcale tej przewagi fizycznej w tych bezpośrednich wymianach w parterze. Bardzo dobrze odpowiada na akcję Patryka Kaczmarczyka Danu Tarchila.
I on wstaje do góry, ale jest dobry, dominujący chwyt Danu Tarchili.
Szeroko na nogach Patryk Kaczmarczyk. Udało się zerwać ten uchwyt i powrócić do wymiany w stójce. Jeszcze raz próba po obrocie uderzenia w wykonaniu Kaczmarczyka. Przygotowany, przygotowany z obroną.
Oj, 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 oj.
Duży spokój sędziego Tomasza Brodera, jakby przekonany o zgodzie z przepisami tej akcji. Jest.
Znakomicie próbował Kaczmarczyk, ale jeszcze lepsza obrona w wykonaniu Mołdawianina. I to on teraz dociska do siatki Patryka Kaczmarczyka. Jest prawy podchwyt, dobrze ustawiona głowa.
Kapitalnie mentalnie po raz kolejny przystosowany i przygotowany jest do, do pojedynku Danu Tarchila. Nie widać u niego żadnej obawy, żadnego strachu, lęku przed rywalem. On wychodzi walczyć jak równy z równym z bardziej doświadczonymi przeciwnikami i naprawdę to jest imponujące na dwudziestolatka.
Ależ trafił teraz.
Piękna bomba z prawej ręki jeszcze na koniec tej drugiej rundy.
dwadzieścia lat, panowie, przypomnę tylko.
Przed nami trzecia, ostatnia runda tego pojedynku. Zobaczymy, który z nich zachował więcej sił, który tutaj zaakcentuje ten pojedynek od pierwszych sekund.
Tarchila, Kaczmarczyk, ostatnie pięć minut.
Na środku klatki melduje się Kaczmarczyk. To on chce dyktować tempo, to on chce wywierać presję już od samego początku ostatniej rundy.
Natomiast znakomicie Tarchila bije właśnie z ruchu. On nie musi się zatrzymać, żeby uderzyć cios. Bije na ponowieniach i jest gotowy w każdym momencie do tego, żeby uderzać lub kopać. Znakomicie też łączy kopnięcia z rękoma. Patryk znowu presja, namierza na cel, stara się ustawić akcję. Dobry cios na korpus.
I teraz poszukał góry, ale przytomnie, szybko odsunął swoją głowę, nie przyjął tego ciosu Tarchila.
Już kontra przygotowana przez Tarchilę, taki cios podbródkowy, dodatkowo dołożona akcja nożna.
Są ciosy na korpus ze strony Patryka po raz kolejny. Być może zaraz właśnie prawa strona pójdzie w ruch, poszła noga, natomiast bez przekonania rzucone to kopnięcie.
Oj,
Świetnie trafił teraz Tarchila.
wydaje się, że mógł to odczuć, odczuć Patryk Kaczmarczyk. Tak jakby usypiał Tarchila na początku każdej z rund, a potem przyspieszał, w szczególności od tego, jak minie połowa rundy.
Pięknie. Teraz pomyślcie sobie, panowie, że tak mniej więcej za sześć lat Patryk Kaczmarczyk, a za dziesięć Tarchila będą dopiero u szczytu swojej formy. To jest coś niesamowitego.
Nie spieszy się Patryk Kaczmarczyk. Też wie, że nie może wchodzić w tempo pojedynku narzucane przez Danu Tarchilę. Dużo przestrzelonych uderzeń w tej trzeciej rundzie, jeśli chodzi o Kaczmarczyka. A na,
Niecałe dwie minuty za nami.
na wstecznym biegu bardzo sobie dobrze radzi na razie Danu Tarchila w tej trzeciej odsłonie.
Drugie tempo. Uważaj tam! Stabilizacja, Patryk! Ciasno, ciasno! Dawaj go tam!
Bardzo ważna akcja dla Patryka Kaczmarczyka.
Ale musi być czujny przy tej kontroli, bo kiedy tylko Tarchila ma troszeczkę miejsca, potrafi się momentalnie zerwać, zaskoczyć.
O, teraz, teraz próba przetoczenia. Zapięta tam klamra, nie było zbyt wiele miejsca, natomiast szukał tej e, sytuacji do odwrócenia pozycji Danu Tarchila. Utrzymuje pozycję z góry Patryk Kaczmarczyk, ale musi zacząć też Patryk pracować w tym e, parterze. Muszą być ciosy, musi być ta aktywna praca.
Tak jakby wiedział, że jeśli zacznie rozpuszczać ręce, wtedy będzie ciężej mu kontrolować Tarchila, a on tylko na to czeka, po to, żeby się skręcić, zaskoczyć. Bardzo mobilnym i kreatywnym w parterze zawodnikiem okazuje się Danu Tarchila.
Cały czas narożnik z R K T Radom przypomina Patrykowi, że musi bardzo mocno siedzieć na biodrach, żeby właśnie nie dopuścić do akcji, które by odwróciły tę pozycję w wykonaniu Tarchili.
Płasko rozkłada się po to, żeby dociążyć biodra Tarchili. Nie stara się nie zostawić nawet centymetra miejsca Mołdawianowi, Mołdawianowi Danu, przepraszam, Kaczmarczyk. Przepraszam.
Trudne słowo, nie martw się, Albo.
Przejście pozycji. Czyżby Kaczmarczyk jeszcze poprawiał tę sytuację? Czyżby pokusił się o próbę ewentualnie e, duszenia? No zobaczymy.
Zapięta waliza, ręka, ręka z nogą, przepraszam, głowa z ręką.
osiemdziesiąt sekund do końca ostatniej rundy. Ładny podbródkowy Patryka na rozerwaniu.
Spokojnie łapie kolejne oddechy Patryk Kaczmarczyk, to on wywiera presję po powrocie na nogi, ale trzeba tutaj jeszcze zaznaczyć obecność w klatce.
Obaj zmęczeni.
Jest, jest próba akcji ze strony Kaczmarczyka, ale kontruje to wszystko Danu Tarchila. Ostatnia minuta tego pojedynku.
Jest lewa ręka z góry, Wizzer wydystansował Kaczmarczyk piszczelem biodra Tarchili, natomiast on się wciąż dokleja. Czyżby pokusił się o sprowadzenie? Czasu mało, czterdzieści pięć sekund do końca.
Ciężko oddychają obaj zawodnicy, odwraca Patryk Kaczmarczyk, jeszcze próba Tarchili. I to wszystko zakończyło się stójką.
Bardzo sprytnie zrobił to Danu Tarchila, bo próbował pociągnąć za sobą Patryka Kaczmarczyka. Jeśli się nie udało, to nie chciał pozostawać plecami sklejony do maty. Błyskawicznie wyskoczył jak sprężynka, powracając na nogi Mołdawianin. dwadzieścia sekund. To jest ostatni fragment, aby podkręcić tempo. Zaczyna Danu Tarchila.
Kolano, ależ obrotowy łokieć Patryka.
Znakomita akcja z jednej i z drugiej strony.
Jeszcze niskie kopnięcie. Powrót do tego, co działało w pierwszej fazie tego pojedynku.
<laughs> Zobaczcie, co się stało, jak usłyszeli, że jest dziesięć sekund, obaj zrobili krok w tył, bo wiedzieli, że jeden z nich może ruszyć.
Jeszcze obrotówka. Mocny cios i kopnięcie Danu Tarchili. Pełen dystans za nami. Kategoria piórkowa i czekamy, panowie, na decyzję.
Olbrzymie brawa dla jednego i drugiego. Będę to podkreślał w nieskończoność. To są młodzi zawodnicy, oni mają jeszcze przed sobą wszystko, a już zaprezentowali dzisiaj tutaj kawał solidnego M M A. dwadzieścia lat Tarchila, dwadzieścia cztery Kaczmarczyk. Kto dziś będzie cieszył się ze zwycięstwa?
Drugi pojedynek Danu Tarchili po raz kolejny wychodził jako zdecydowany underdog do starcia. Wytrzymał pełen dystans i naprawdę dzisiaj w wielu momentach zaskakiwał pozytywnie przede wszystkim Mołdawianin.
Przede wszystkim zaskakiwał to, z jakich kątów potrafi bić Danu Tarchila, bić na rozerwaniu, jak kreatywnym zawodnikiem jest nie tylko w stójce, ale zarówno w parterze. Pierwsza runda wydała się, że naprawdę się dobrze układała dla Patryka Kaczmarczyka, natomiast w drugiej coraz częściej do głosu dochodził Danu Tarchila.
For your winner, by unanimous decision, Patryk Kaczmarczyk.